To znowu ja. Taka mądra jestem, że zamiast zrobić pauzę, to sobie wyłączyłam. No, ale tutaj mam już przygotowane. Tu już jest ta powidła są już zagrzane. Troszkę skórki pomarańczowej tutaj dodałam. Tak, i teraz to będę... Tu sobie już jedną część, połowy tej, tej kostki, co przedtem pokazywałam marcepanu, to sobie już zwałkowałam. A tak, żeby się to nie sklejało, no to sobie to między dwa woreczki i podsypane cukrem pudrem zrobiłam. Tak, tutaj teraz zrobimy tak, że na chwilę to tu postawię i Was tu bliżej wezmę. Będzie lepiej widać. Tak. I tak. Teraz to damy tu. Tak, wysmarować to. Nie wiem, może spróbuję tym. Tak, żeby to na brzegi też doszło. To jakby się piekło, to było miękkie, a teraz już wystygło ten piernik i już się zrobił twardy. I to pamiętajcie, jak Wam podawałam przepis na, z kilograma mąki, a ja robiłam ale z połowy tej porcji. Bo normalnie to zawsze mi wychodziło na całą blachę jedna, jedna część. Tak, teraz tutaj sobie dam ten marcepan. O, no tu jest cukier puder, to nic nie szkodzi. Tak, on nie jest idealnie na całe, ale trudno. Można sobie tu jeszcze tak, o, podociskać, bo jest taki plastyczny, to się fajnie uzupełni to. I teraz wezmę sobie tutaj na razie tą stroną. Posmaruję sobie ten piernik jeszcze. Tak, z tej strony. Jeszcze musi mi zostać na drugą stronę. Myślałam, że cały jeden słoik to mi starcza. Wygląda, jakby tego chciało być mało. No ale tak. Smarujemy to. Jeszcze trochę wezmę.
To, tak, te brzegi. Ten jeszcze jest miękki, bo jeszcze jest ciepły. Tak. I to przykryjemy teraz to. Tak, przykryjemy. Tak. Tu troszkę tego. Trochę mam za mało tej. Mogły być większe te powidła. Chyba że tutaj dżem mam wiśniowy, on jest taki lejący. To najwyżej na to następne to trochę tego dżemu dam. Bo to każda warstwa musi mieć styczność z tym mokrym, żeby ona naciągła, nie? Tak. I będzie pierniczek. A potem go tak wzdłuż się przekroi, jak tak za parę dni. Wyrówna się boki, brzegi, żeby to było równo. I potem polewą czekoladową, jakimiś orzeszkami albo kokosem u góry się to zrobi, posypie. Tak, i teraz będziemy wałkować. Mm. Najpierw troszeczkę cukru pudru. Tak. Tak, tak. O, przyszła tak skórka. Mmm, te pychotki. Dobrze, że dałam tą skórkę pomarańczową do tych powidełek. Pyszne to jest. No i teraz będziemy wałkować. Tak mniej więcej, żeby to na tym było. Tak jak się mąką podsypuje, to cukrem pudrem. To chyba starczy.
I będzie tak. Jest troszkę cieniej. Ale to nie apteka. Nie musi być tak idealnie. Tak, na tym worku sobie jeszcze posmaruję tą stronę. Ile tam minut jest? sześć minut może być. Najwyżej jak braknie mi tego, to zaraz pójdę do lodówki po wiśniowy. Będzie namieszane, że ho, ho. No, może nawet nie będzie tak źle. No, że to starczy tak na styk. Tak na styk. I będzie. No i teraz jak jest taki mały, to pewnie wszyscy będą chcieli. A jak miałam raz tyle tego, to potem jeszcze do maja piernik miałam. W sumie on dobry, nie, nie psuje się, bo on się nie psuje tak. Starczyło. Tak. Teraz nie tak. Trzeba ponaciskać. I teraz zawinąć papierem, jeszcze jednym papierem. I trzeba będzie to obciążyć czymś, żeby... Muszę widzieć się. I potem to obciążyć, żeby to było ściśnięte, bo to wtedy fajnie się uformuje. I będzie. No, a dzisiaj już nie robię tamtego ciasta, bo już jest późno, to sobie trochę posiedzę. Dzisiaj żadnych filmików nie oglądałam. Nie, oglądałam, scyganiłabym, dwa oglądałam. No, ten za chwilę wrzucę też i to będzie już z, o pierniku prawie że do końca. No, śledzie się już też w zalewie są, a jutro też jest dzień. Jutro będziemy od rana robić. No, dobra. To czymcie się tam jako. No, jadłam. <laughs> To na razie. Baju! Do jutra! A jutro już niedługo, bo za półtorej godziny, ale tak, o tej porze nie będę do Was przychodzić. Baju, pa pa!